Wczoraj była pierwsza niedziela protestanckiego, ewangelicznego, biblijnego adwentu, a dzisiaj mamy jeszcze większą sensację, czyli pierwsze ewangeliczne, internetowe, YouTube'owe roraty! <laughs> Roraty w Kościele rzymskokatolickim to jest taka msza, na którą dzieci przychodzą i dlatego my tu mamy, wiecie, te wszystkie klimaty. Przynoszą lampiony, ponieważ normalnie ona się zaczyna, jak jest ciemno i potem tam w pewnym momencie wybuchają światła i już jest jasno i że chodzi o to, że w ciemności idziemy w ciemności, ale w końcu przyjdzie światło i tym światłem jest Boże Narodzenie. I teraz, czemu ta msza specjalna w czasie Adwentu nazywa się roraty? Ponieważ w dawnych, pradawnych czasach śpiewało się podczas tej mszy Rorate Caeli. Później, jak już nie łacińskie pieśni się śpiewało, tylko się śpiewało na przykład w Polsce polskie. W Polsce taka pieśń brzmiała: niebiosa, rosę spuśćcie nam z góry, sprawiedliwego wylejcie chmury. Ale nadal to była ta msza, na której się śpiewało Rorate Caeli, dlatego ta msza się nazywała Roraty. Dlaczego my więc nazywamy to, bo rozumiecie, to jest w sumie msza chyba tam na cześć Matki Boskiej, co jako dziewica urodziła Jezusa i tam i te wszystkie historie, tak? Ale to jest na cześć Matki Boskiej. Tam w ramach liturgii katolickiej się nawet, z tego co pamiętam, bo nie jestem teraz tego pewny, ale chyba się specjalną świecę paliło roratnią na cześć właśnie Matki Boskiej, takiej postaci dziwnej, której w Biblii nie ma. Znaczy jest w Biblii mama Pana Jezusa, Maria, wszystko gra, ale ona nie ma niczego wspólnego z żadną katolicką Matką Boską. Okej? Dlaczego więc my nazywamy te nasze spotkania codzienne roratami? Ponieważ o tej pieśni to my sobie jeszcze porozmawiamy, Rorate Caeli, ale akurat ten jej refren, niebiosa rosę spuśćcie nam z góry, sprawiedliwego wylejcie chmury, to jest biblijny cytat, który w zasadzie do tych naszych rozważań jak najbardziej pasuje i o tym dzisiaj nieco więcej powiem. Otóż Rorate Caeli to jest, no, dosłowny bym powiedział cytat, tylko to jest łaciński cytat, więc z Wulgaty, ale pochodzi bezpośrednio z księgi proroka Izajasza z 45 rozdziału, z 8 wersetu, gdzie czytamy takie wezwanie do niebios, dokładnie. Zobaczcie sobie Izajasza 45 rozdział, 8 werset. Niebiosa, spuśćcie rosę z góry i niech obłoki wylewają sprawiedliwość. Niech ziemia się otworzy i niech wyrośnie zbawienie, a razem z nim niech zakwitnie sprawiedliwość. Ja, Jahwe, to stworzyłem.
To jest nowa rzecz, żeby się pojawiło pełne, kompletne zbawienie na ziemi, ale Jahwe już przez proroka Izajasza w Starym Przymierzu potwierdza, że tak, to będzie jego nowe stworzenie. Ja to stworzyłem. Niebiosa, spuśćcie rosę z góry. A zatem Rorate Caeli, fantastyczna rzecz, biblijny jak najbardziej tekst. I teraz, kochani, problem polega na tym tylko, że ten tekst jest wykorzystywany następnie do tego, żeby jakoś potwierdzać, że odpowiedzią na tą modlitwę, odpowiedzią na to wołanie były narodziny Pana Jezusa w Betlejem jako prawie przez nikogo nierozpoznanego króla. Jasne, przyszli mędrcy ze wschodu, przyszli pasterze, bo im się aniołowie objawili, ale ludzie za bardzo o tym nie wiedzieli. Ludzkość za specjalnie się o tym nie dowiedziała. Tak? Więc o co chodzi w tym fragmencie? Otóż, kochani, po pierwsze, tak, jest to zapowiedź przyjścia Mesjasza na ziemię. Okay? Pierwszego przyjścia, ale dla pełnego zbawienia także jego drugiego przyjścia. Jak sobie otworzymy u tego samego proroka inny rozdział, mianowicie 11 rozdział proroka Izajasza, to zobaczcie, co tam czytamy na temat tego otwarcia się niebios, otwarcia się ziemi i powstania, zejścia rosy sprawiedliwości z nieba, powstania zbawienia z ziemi. Jak to się ma stać? Izajasz prorokuje, że, to jest 11 rozdział Izajasza od pierwszego do czwartego wersetu, cytuję Izajasza, wyjdzie gałązka z pnia Jessego, a latorośl z jego korzenia wyrośnie. A więc tą latoroślą, tym korzeniem, który wyrasta z pnia Jessego, jest Mesjasz. To jest, nie będziemy dzisiaj tego rozważać, bo to ma być bardzo krótkie, roratnie rozważanie, ale to jest bardzo łatwo sprawdzić, wszyscy bibliści, egzegeci się z tym zgadzają. To jest zapowiedź Chrystusa, Jezusa, Mesjasza, który miał przyjść na ziemię z konkretnego rodu Izraela i tak dalej, i tak dalej. To jest jego pojawienie się na ziemi i jego związek z ludzką krwią, z rodem, z pniem Jessego. No ale teraz zobaczcie, więc kiedy on się pojawi, spocznie na nim duch Pana. Drugi werset o tym mówi. Spocznie na nim duch Pana, duch Jahwe, duch mądrości i rozumu, duch rady i mocy, duch poznania i bojaźni Jahwe. I będzie czujny w bojaźni Jahwe. Nie będzie sądził według tego, co oczy widzą, ani karał według tego, co uszy słyszą. My na przykład w Ewangelii Jana czytamy później, że Jezus nikogo nie musiał pytać, żeby sobie wyrobić jakąś ocenę, osąd jakichś ludzkich zachowań. Dlaczego? Ponieważ sam najlepiej wiedział, co się dzieje w sercach ludzkich, sam je najlepiej znał. Takie miał wejrzenie. No i dalej czytamy w czwartym wersecie, że w sprawiedliwości będzie sądził ubogich i uważajcie na to, co się teraz dzieje, a w prawości będzie rozstrzygał sprawy cichych na ziemi. I teraz w ostatnim zdaniu czytamy: uderzy ziemię rózgą swoich ust, a tchnieniem swoich warg zabije niegodziwego. Kochani, masę z tego proroctwa Jezus wypełnił podczas swojego pierwszego pobytu na ziemi. Do swojej śmierci krzyżowej, do swojego zmartwychwstania, a nawet powiedziałbym do momentu swojego wniebowstąpienia. 40 dni po swoim zmartwychwstaniu. Masę z tych rzeczy. Ale zwróćcie uwagę, że nie uderzył całej ziemi rózgą swoich ust, ani tchnieniem swoich warg nie zabił niegodziwego. O czym tu jest mowa? Właśnie o tej drugiej, to jest druga część proroctwa, którą Pan Jezus dopiero wypełni wtedy, kiedy wróci drugi raz na ziemię. Odnosi się do tego fragmentu chociażby drugi list do Tesaloniczan Pawła, który jak sobie otworzymy, to w nim przeczytamy w drugim liście do Tesaloniczan, w drugim rozdziale, w piątym, może w siódmym wersecie i w ósmym, co następuje. Paweł pisze, bo to jest drugi list Pawła apostoła do Tesaloniczan. Drugi list Pawła apostoła do Tesaloniczan, drugi rozdział, 7 i 8 werset. Pisze tak. Tajemnica nieprawości bowiem już działa. Tylko że ten, który teraz przeszkadza, będzie przeszkadzał, aż zostanie usunięty z drogi. Wówczas, teraz nie będziemy rozważać, kto to jest ten, kto będzie usunięty z drogi, ale pojawi się taki moment w historii, zapowiada to Paweł, kiedy pojawi się ów niegodziwiec, którego Pan zabije duchem swoich ust i zniszczy blaskiem swojego przyjścia. Znów, nie mamy dzisiaj czasu, nie będziemy tego rozważać, ale jest rzeczą oczywistą, że tym niegodziwcem jest osoba, którą potocznie zazwyczaj nazywamy antychrystem. Kiedy on się pojawi, troszeczkę se porządzi, bardzo krótko. Jezus podczas swojego drugiego przyjścia samym swoim objawieniem, otwarciem swoich ust zniszczy go, zniesie i zakończy jego panowanie, które dopiero co ledwo się miało zacząć. Kochani, prawdziwe zatem roraty, prawdziwa modlitwa, aby niebiosa wylały swoją sprawiedliwość. To nie była modlitwa, która została zrealizowana przez poczęcie Jezusa przez Marię bez udziału męża, kiedy Duch Święty ją zacienił. Nie, to nie jest, nie zostało ta prośba, niebiosa, wylejcie rosę z nieba. Ona nie została zrealizowana Kiedy Jezus przyszedł na świat w Betlejem, nawet nie kiedy zmartwychwstał. Ona dopiero zostanie zrealizowana. O tym, że zostanie zrealizowana przez powrót Jezusa, widzialny w pełnej chwale, rozedrze całe niebo i cała ziemia będzie widzieć, że On wraca. Wróćmy sobie do Księgi Izajasza. Izajasz prorokuje w 63 rozdziale. Tak mówiąc. Przepraszam, w 64 rozdziale. Tak mówiąc. I żeby nasze roraty były prawdziwie ewangeliczne, to to jest też moja zachęta teraz do ciebie, do mnie, żebyśmy rzeczywiście tak się modlili, ale nie po to, żeby się przygotować do wspominków tego, że Pan Jezus kiedyś się urodził, do jakiegoś Christmasa, lecz żebyśmy się rzeczywiście modlili: niebiosa, spuśćcie rosę z góry, ale żebyśmy uzupełnili tę modlitwę czym? Modlitwą z 64 rozdziału Izajasza z pierwszego wersetu. Żebyśmy zaczęli wołać do nieba, obyś rozdarł niebiosa i zstąpił, aby góry rozpłynęły się przed tobą, jak płonie ogień rozżarzony, ogień, który doprowadza wodę do wrzenia, abyś oznajmił swoje imię twoim wrogom, tak żeby narody zadrżały przed tobą. To jest to wypełnienie się tamtej modlitwy. Niebiosa, spuśćcie rosę z góry, wylejcie sprawiedliwość. Ta sprawiedliwość przyjdzie tylko i wyłącznie z jednym, jedynym sprawiedliwym, który jako sprawiedliwy, bezgrzeszny człowiek umierał za twoje i za moje grzechy. I dlatego Bóg go wskrzesił z martwych, ponieważ śmierć jest karą, jest zapłatą za grzech, a on grzechu nie miał. Natomiast umarł za wszystkie twoje, za wszystkie moje grzechy. Wskrzesiwszy go Ojciec potwierdził, że jeżeli ty i ja będziemy w Niego wierzyć, będziemy wolni od śmierci wiecznej, gdyż On już tę śmierć za nas poniósł. Dlatego teraz pomódl się razem ze mną. Jeżeli jesteś siostrą i bratem, jest to dla ciebie oczywiste. Jeżeli nie, tak czy siak pomódl się razem ze mną. Wypróbuj Boga, wypróbuj Jego ducha, który jest teraz przy twoim sercu i działa. Panie Jezu, dzisiaj się, kiedy rozważamy to Twoje słowo, w ten pierwszy dzień naszych biblijnych rorat, <laughs> prosimy Cię i wołamy wraz z prorokiem Izajaszem, abyś rozdarł niebiosa i zstąpił. W tym dniu, o którym, jak wczoraj to chociażby rozważaliśmy, wraz z Tobą przyjdzie ogień, który zniszczy wszystko to, co stare, ale my Cię prosimy, Panie, przyjdź i zniszcz wszystko to, co stare. Starą ziemię, stare niebo, stary kosmos, wszystkie dzieła naszych rąk, bo to wszystko, Panie, było przeniknięte naszym grzechem, słabością, niedoskonałością. Zaprowadź swoje szczęście, swój pokój, swoją sprawiedliwość. Przyjdź, Panie, wróć, Maranata, i niech wraz z Tobą wróci do nas Twoja pełna, w pełni wyrażona sprawiedliwość. A do tych wszystkich, Panie, teraz, którzy mogliby się obawiać tego Twojego przyjścia, ponieważ wiedzą w swoich sercach i Twój Duch Święty ich teraz przekonuje, że nie są sprawiedliwi, Panie, przyjdź i w swoim świętym duchu Ty swoim własnym, delikatnym, ale pewnym głosem przypomnij, oświadcz im tę dobrą nowinę, że sprawiedliwość można pozyskać tylko i wyłącznie przez wiarę w dzieło Twojego krzyża, przez wiarę w Twoją śmierć, a zwłaszcza w Twoje zmartwychwstanie. Jeżeli w sercu swoim człowieku wierzy, że Ojciec Jezusa wskrzesił z martwych po tym, jak On za nas umarł na krzyżu, będzie zbawiony, ponieważ sercem przyjęta wiara, taka wiara w Jezusa, Pana zmartwychwstałego, zawsze prowadzi do pełni sprawiedliwości. Panie, nasza sprawiedliwość nie opiera się na żadnym naszym uczynku. Sprawiedliwość nasza opiera się tylko i wyłącznie na Twojej sprawiedliwości, na sprawiedliwości Twojego Syna, który nam wysłużył także Twoją sprawiedliwość, możliwość wypełnienia się Twoją sprawiedliwością za darmo, tylko i wyłącznie z Twojej łaski. Niech się dzieją, Panie, Twoje wspaniałe dzieła. Niech się dzieją, Panie, Twoje wspaniałe cuda w sercach tych, którzy nie wierzą, kiedy ich będziesz przyprowadzać do siebie i ożywiać z martwych. I niech się dzieją, Panie, cuda w naszym życiu ludzi już usprawiedliwionych i wierzących, abyśmy przynosili Ci jak najsmaczniejszy owoc dobrych uczynków naszego błogosławionego, sprawiedliwego w Twoim świętym duchu życia. Maranata, przyjdź, Panie Jezu. Amen.
Błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie. Pokój i chwała na wysokościach. Pokój i chwała na wysokościach. Jeśli ci umilkną, to kamienie wołać będą. Pokój.